Brak lajków, mało wyświetleń, zero obserwujących? Wiem, jak frustrujące to może być, ale w dziewięćdziesięciu procent przypadków to nie wina algorytmu, a Twoich błędów. W dzisiejszym filmie pokażę Ci pięć najczęstszych błędów, jakie popełniają początkujący TikTokerzy oraz co zrobić, aby ich uniknąć. Tak więc zaczynajmy! Pierwszy największy błąd to nie publikujesz regularnie. TikTok lubi aktywnych twórców. Jeśli opublikujesz film dziś, później następny za tydzień, później za dwa tygodnie, w kolejnym tygodniu zaczniesz publikować dwa, trzy filmy dziennie, to nie tylko algorytm, ale i widzowie zaczną się gubić. Dlaczego to tak duży błąd? Regularność buduje nawyk zarówno u Ciebie, ale też u Twoich widzów. Gdy publikujesz systematycznie każdego dnia, Twoi widzowie wiedzą, że mogą na Ciebie liczyć, że mogą się codziennie spodziewać na Twoim profilu nowego filmu. Natomiast gdy publikujesz rzadko, no to niestety zasięgi Twoich filmów bardzo często mocno spadają w dół. Jak więc rozwiązać ten problem? Już Ci mówię. Po pierwsze, ustal rytm. Na przykład trzy, pięć, siedem filmów tygodniowo. Najlepiej jeden dziennie. Druga rzecz to twórz content z wyprzedzeniem i zapisuj go w wersjach roboczych. Nie musisz nagrywać każdego filmu w ten sam dzień. Możesz na przykład ustalić jeden konkretny dzień na nagrywanie TikToków i zapisać sobie właśnie w wersjach roboczych i mieć gotowy film na cały tydzień. I trzecia rzecz, możesz użyć różnego rodzaju planerów, w których nie tylko właśnie zaplanujesz sobie posty, co konkretnie będziesz ym, publikować, ale też przy ich użyciu możesz sobie zaplanować ich publikację, automatycznie wrzucą się na TikToka. Tak więc to zdecydowanie pomoże Ci pozostać regularnym na Twoim profilu. Drugi bardzo duży błąd, ignorujesz trendy oraz popularne dźwięki. Jeśli miałabym określić TikToka jednym słowem, to byłby to właśnie trend. Trendem i popularnymi dźwiękami TikTok stoi i jeśli je ignorujesz, to naprawdę bardzo dużo tracisz. Dlaczego to jest duży błąd? A więc dlatego, że na TikToku trendy mają duże znaczenie. TikTok promuje filmy, które używają popularną muzykę, które używają popularne trendy, ponieważ wie, że ludzie są tymi treściami zainteresowani. Coś jest teraz, wiecie, jest duży hype na jakąś konkretną rzecz, dużo osób to ogląda, dużo osób jest zainteresowanych, więc TikTok chętnie wyświetla widzom właśnie treści z tymi konkretnymi rzeczami, właśnie na przykład jakimś trendem muzycznym, tanecznym, jakimś dźwiękiem konkretnym. Tak więc naprawdę bardzo ważne jest, aby tego pilnować i aby właśnie te trendy wykorzystywać do rozwoju swojego profilu. Jakie mam dla Was podpowiedzi właśnie w tym temacie?
Więc codziennie sprawdzaj sobie zakładkę dla Ciebie i zobacz, co się powtarza. Jeśli będziesz sobie tak minutkę, dwie scrollować, to jeśli pojawi się jakiś nowy trend, to na pewno ze dwa, trzy razy uda Ci się zobaczyć właśnie taki sam film w zakładce dla Ciebie. No i to już jest dla Ciebie sygnał, żeby wziąć telefon i wskoczyć właśnie na ten trend. Druga rzecz, używać popularnych dźwięków nawet w tle. Nawet mogą być przyciszone bardzo mocno, ale używać te dźwięki, ponieważ TikTok promuje takie filmy. I kolejna rzecz to włączyć kreatywność, nawet jeśli wskakujecie na jakiś trend, chcecie zrobić to, co teraz jest popularne, no to możecie to zawsze dostosować do swojej niszy, tak żeby właśnie pasowało do waszego profilu. Wydaje mi się, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent trendów da się dostosować do konkretnej niszy. Trzeba tutaj czasem troszeczkę pokombinować, zastanowić się, ale naprawdę da się i może to mieć naprawdę świetne skutki. I tu sobie jeszcze zapisałam jedną bardzo ważną informację. Jeśli pojawia się jakiś trend, to wskakujemy na ten trend od razu. Nie czekamy dzień, dwa, trzy, pięć, a już na pewno nie tydzień. Z dwóch powodów. Po pierwsze, yy, zawsze chcemy być pierwsi z jakimś trendem. Jeśli trend jest nowy, to ludzie są nim jeszcze zainteresowani i chętnie te filmy oglądają. A jeśli skoczymy na taki trend po tygodniu, to jesteśmy jak taki odgrzewany kotlet. Już wszyscy to widzieli, już wszyscy to nagrali i my teraz to nagrywamy, więc ludzie nie dość, że są, wiecie, znudzeni już konkretnym trendem, to jeszcze na przykład mają często dosyć jakiegoś dźwięku albo dosyć jakiejś muzyki, bo po prostu non-stop to słyszą w zakładce dla ciebie. Tak więc jeśli są jakieś trendy, to wskakujemy na te trendy od razu. Kolejny, trzeci bardzo duży błąd to nie dbasz o pierwsze kilka sekund. Niestety TikTok różni się tym od YouTube'a, że mamy bardzo, bardzo mało czasu, aby uchwycić atencję widza. Na YouTubie mówi się, że jest to dziesięć do trzydziestu sekund. Na TikToku jedna do trzech sekund. Ważne są pierwsze klatki, pierwsze wrażenie, pierwsze kilka słów, które powiecie, pierwszy dźwięk, jaki się pojawi, tekst, jaki się pojawi na ekranie. To jest bardzo ważne, trzeba to przemyśleć i też zastanowić się często, jeśli na przykład robicie takie filmy, w których coś opowiadacie, no to ważne, żeby to pierwsze zdanie chwytało uwagę. Więc jak można rozwiązać ten problem? A więc po pierwsze, tak jak wspomniałam, zaczynamy film od mocnego haka. Na przykład jakieś pytanie, szokująca ciekawostka, błąd, którego nikt nie zna. Po drugie, pokazujcie się na waszych filmach. Ludzie szybciej reagują na emocje, więc jeśli wy będziecie na filmie, to zdecydowanie będzie to działać lepiej. Taki film będzie lepiej odbierany niż jeśli was na tym filmie nie będzie. No i ostatnia rzecz to unikanie długich wstępów i zapisałam sobie taki przykład. Zamiast mówić cześć wszystkim, dzisiaj chciałam wam opowiedzieć, to zamiast tego możecie powiedzieć na przykład dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi robi to źle i nawet o tym nie wie. Sprawdź, czy ty też. Ludzie będą zainteresowani, czy są w tych dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach.
czy robią ten błąd, jak mogą go naprawić. Tak więc to działa dużo lepiej niż y, takie byle jakie zdanie właśnie na początku. Y, warto sobie to przemyśleć. Reszta filmu może się już jakoś fajnie toczyć. Oczywiście w dalszym ciągu trzeba jakoś angażować y, widzów, żeby oglądali do końca, bo watch time na TikToku jest równie ważny jak na YouTubie. Ale właśnie te pierwsze kilka sekund, to pierwsze wrażenie jest kluczowe. Jeśli nie złapiecie atencji widza w tej pierwszej sekundzie, no to niestety swipe <laughs> i leci do następnego TikToka. Czwarty błąd, który często spotykam, to brak wezwania do działania, czyli to call to action. Nie mówicie widzom, co chcecie, żeby zrobili, żeby zostawili lajka, żeby zostawili obserwację, żeby zostawili komentarz, więc oni tego nie robią. Dlaczego uważam, że to jest błąd? A więc według mnie właśnie to call to action to jest najprostszy sposób na budowanie zaangażowania pod waszymi filmami. A zaangażowanie jest bardzo ważne, bo im więcej lajków, komentarzy, udostępnień, zapisanych filmów, tym y, ten sygnał idzie do algorytmu, że ten film jest y, wartościowy. Dlatego warto prosić widzów, aby tego typu rzeczy robili. I na przykład y, na końcu każdego filmu możecie naturalnie poprosić, żeby zostawili serduszko, żeby zaobserwowali, jeśli chcą więcej tego typu treści. Albo to wydaje mi się, że może zadziałać najlepiej. Możecie powiedzieć, zapisz ten film na później, jeśli nie chcesz, aby umknęła ci ta ciekawostka, albo żebyś nie zapomniał, jak zrobić jakąś konkretną rzecz. Oraz możesz zadać też pytanie, to bardzo dobrze działa, na przykład, a jak ty byś to zrobił? Napisz w komentarzu. Czyli nie prosicie tak wprost, napisz komentarz pod moim filmem, tylko zadajecie jakieś pytanie, które wy-, wynika naturalnie z TikToka, którego nagrywaliście. I tu jeszcze sobie zapisałam, że bardzo fajnie działa też tekst na ekranie, więc niekoniecznie musicie mówić właśnie to call to action, tylko możecie po prostu wrzucić teksty na filmie, w którym właśnie napiszecie zostaw serduszko, zapisz ten film, zostaw komentarz i tak dalej, i tak dalej. Piąty błąd to nie analizujesz statystyk. Niestety, jeśli chcesz rozwijać swój profil na TikToku, to musisz zwracać uwagę na to, co działa na Twoim profilu, a co zupełnie nie działa. To się nie sprawdza, czego widzowie nie chcą oglądać. Analizując w ten sposób swoje filmy, jest to najprostsza analiza. Możesz wyciągnąć wnioski, co warto nagrywać ponownie, a nad czym nie warto skupiać zbyt wiele uwagi. I ja sobie jeszcze tutaj zapisałam kilka podpowiedzi. Co tydzień sprawdzaj, co zadziałało i rób tego więcej, czyli to, co powiedziałam wcześniej, ale właśnie załóżcie sobie jakieś takie ramy czasowe, czyli na przykład może nie, nie codziennie będziecie analizować każdy film, ale właśnie raz na tydzień, jeśli publikujecie codziennie albo dwa razy dziennie, no to już macie jakąś taką fajną bazę, żeby sprawdzić właśnie, co fajnie sobie radzi na waszym kanale. I druga rzecz, testuj. Testuj różne godziny publikacji, długości filmów. Pamiętajcie, że na TikToku można publikować od kilku sekund do kilku minut, więc warto to wykorzystać i sprawdzić. Oraz y, różne formaty, y, czyli film na przykład taki mówiony, y, albo jakiś storytelling, gdzie pokazujecie jakieś sceny, ale macie po prostu voice over nagrany, albo taki film mówiony, ale wy mówicie właśnie do telefonu.
albo jakieś trendy, albo jakieś śmieszne filmiki, albo jakiś tekst na ekranie, albo brak tekstu na ekranie. Więc próbujcie na początek różne formaty i sprawdzajcie, co działa u Was najlepiej. Podsumowując, TikTok to nie tylko platforma do zabawy, ale potężne narzędzie, które może rozwinąć Twój biznes, Twoją markę, nawet Twój kanał na YouTubie. Ale trzeba wiedzieć, jak z niego korzystać, żeby czerpać właśnie te korzyści. Daj znać w komentarzu, czy korzystasz z TikToka i które z błędów popełniasz albo popełniałeś. Jeśli dzisiejszy film Ci się podobał, to oczywiście jak zwykle nie zapomnij o łapce w górę oraz o subskrypcji. A na dziś to już tyle. Cześć i widzimy się następnym razem.